Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. czterdzieści lat minęło jak jeden dzień, a tak naprawdę tylko pięć lat od kiedy ten kanał e, miał Minecraft na sobie. Tak, była chwila Minecrafta, tak była, ale nie nazywajmy tego prawdziwym Minecraftem. Bo teraz będzie prawdziwy Minecraft, Blow versus Mandzio. Moi drodzy, minęło sto lat, <laughs> odkąd po raz ostatni grałem w Minecrafta, a będziemy nagrywać Blow versus Mandzio z Blowem. Jesteśmy dogadani, jest wszystko spoko, możecie łapę w górę zostawić. Jeżeli się cieszycie, zostawcie łapę w górę. dwa tysiące czternasty rok i proszę nie o lajki. Ale ostatnio jak poprosiłem, to zrobiliście ich prawie czterdzieści tysięcy, zatem ponownie to będę robił. Zostaw lajka, zasubskrybuj, pozwól mi ożywić ten kanał. Niechaj Minecraft ożywi mi ten kanał, a to wszystko dzięki pewnemu szwedzkiemu youtuberowi Markiplier. Dziękuję ci bardzo za wznowienie tej gry. Słuchajcie, dzisiaj sobie zagramy w Skyblocka. Jest to trening przed Blow versus Mandzio, ponieważ na Blow versus Mandzio, spoiler, będziemy robić Skyblocka oczywiście i dzisiaj daję sobie piętnaście minut, które wyedytuję odrobinę, jak będę robił coś nudnego, żeby zobaczyć, ile uda mi się rzeczy w tym Minecrafcie zrobić. Postaram się zrobić jak najwięcej, postaram się zrobić każdą farmę, postaram się ściąć drzewo, zaplantować, powiększyć moją wyspę jak najbardziej. Generalnie robię sobie taki piętnastominutowy challenge, żeby sobie odświeżyć, jak się grało w tego Minecrafta i wszystko. Może mi pójść absolutnie paskudnie, może mi pójść absolutnie dobrze. Za trzy, za dwa, za jeden teraz zaczynamy. Dobra, bierzemy to, bierzemy to i teraz nie zrobić błędu. <laughs> Nie mogę się na tym wywalić. Ja się tak dużo śmiałem, jak oglądałem pewne osoby bardzo nieumiejętnie robiące generator kobla, zatem nie mogę się na tym wywalić, bo będzie to bardzo duży dla mnie wstyd. Mogę zrobić bezpieczną wersję, po prostu pyk, rozwalę ją tutaj tak, mhm. I w ten sposób się robi super bezpieczny generator kobla. Moi drodzy, rekord światowy. Oczywiście wiem, że nie powinienem się wygłupiać przed kamerą, tylko się skupić na graniu jak najszybciej i tak dalej, ale przepraszam, nie dlatego mnie oglądacie, bo jestem super pro elo graczem, a może właśnie dlatego. Hmm, to by dużo tłumaczyło. Ale tak, zbierzmy to drzewo, którego ja się wcale nie czuję bezpiecznie, żeby zbie... Nie, mam lepszy pomysł, ponownie. Wychodzi moje doświadczenie Minecraft, mam stary skin Gangnam Style. E, zróbcie mi nowy skin. Macie czas do poniedziałku, proszę, nowy skin. Ja wiem, że teraz mogą być slim skiny. Ja slim nie jestem, ale chociaż może moja krówka w Minecrafcie będzie. Proszę, zróbcie mi jakiś wystrzałowy, fajny skin, ale teraz wracam do tego, co mówię, że... Mm, no Jezu, już się pogubiłem. A, że będę mądry i zamiast to wszystko rozwalić, na samym początku pozbieram sobie kobla i dopiero później rozwalę te liście, a raczej nawet nie rozwalę liście, słuchajcie, tylko po prostu rozwalę do samego końca e, tutaj tą całość tego drewna, po to, żeby nie zmarnować absolutnie niczego. Dobra, tutaj raczej powinno być bezpiecznie, trochę się martwię, ale dobra, zacznijmy kopać tego kobla.
No i no słuchajcie, no tak jak Mandzio zrobi generator kobla, to nikt nie może z nim konkurować. Ja bym tam stał, byłoby dużo bezpieczniej, ale stanę w tym miejscu. Tak, nadal kopię kobla. Proszę przestańcie oceniać to, że spędziłem obecnie... Dobra, nie połowę mojego czasu, bo raptem jakieś dwie minuty na kopanie kobla, ale potrzebuję kobla, ponieważ muszę się dostać na tą drugą wyspę i się dowiedzieć, co się tam takiego znajduje. Wystarczy mi minecraftowe świry, że tyle kobla mi wystarczy. Teraz od razu zróbmy sobie lepszy kill-off, żeby te o tym nie zapomnieć. Ten schowam tutaj, to schowam tutaj, to schowam tutaj. Nie chcesz stracić żadnej z tych rzeczy, być może nie będę grał na tym świecie, ale nadal go szanuję. I teraz bądźmy mądrzy. Bądźmy mądrzy, zatem zróbmy sobie... O, cobblestone slaby, tak! To jest dużo mądrzejsze, aniżeli po prostu zrobienie zwykłych bloczków z takiego powodu, że mamy ich po prostu więcej najzwyczajniej w świecie. Dobra, już nie przesadzajmy, na pewno mi chociaż jedna sadzonka tak naturalnie spadnie. Nie wiem, czy to jest mit. Możecie mi to sprawdzić jeszcze przed poniedziałkowym. E, dobra, w poniedziałek nagrywamy. W poniedziałek nie ma premiery Blow versus Mandzio, w poniedziałek nagrywamy, okej? Spokojnie, uspokójcie się. Żebyście mogli mi jeszcze sprawdzić, czy rzeczywiście to tak działa, że jeżeli e, zrobię to na zasadzie... Jeżeli to zrobię na zasadzie, że po prostu te sadzonki same spadają, czy rzeczywiście one wtedy spadają szybciej? Czy więcej ich spada, bo szybciej to zawsze w takim samym tempie. O, i uwaga, kolejny super trik. O, i teraz super. Słuchajcie, no Mandzio ma dla was tyle trików tutaj skyblockowych. Ja się przygotowywałem do tego nagrania, tak naprawdę to nie, ale przygotowywałem się do tego nagrania, żeby, o, mieć idealne moje stanowisko. Wow, czy to naprawdę... Ej, to jest naprawdę super efektywne. Co? Słuchajcie, kiedy robisz coś dla żartu i dla beki, udajesz prosa, a się okazuje, że naprawdę robisz coś dobrze. To są najpiękniejsze momenty w życiu, to jest takie niespodziewane zwycięstwo. Niestety zazwyczaj mam bardziej niespodziewaną porażkę w życiu, ale niespodziewane zwycięstwo raz na jakiś czas również jest ciekawe. Wykopmy tego kobla, zostało mi jeszcze... Ojeju, mało, mało czasu mi zostało, już tutaj się trochę bawimy w to. Nie wiedziałem, że to szybko tak będzie lecieć.
Nic mi nie umknie, o nie, czeka diaksowy set. Jeden, dwa i trzy diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu.
Jeden, dwa, trzy, trzy diamenty, jeszcze jeden dla zachęty. Ja le będziesz panu.
Weź minie mnie nie banuj, znowu mam bana.
Nie pamiętam tego nigdy.
No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Dobra, moi, moi drodzy, jak wygląda sprawa z sadzonkami? Sprawa z sadzonkami wygląda tak, że absolutnie nic nie spadło. Jestem bardzo tym zawiedziony, mocno. To drzewo w ogóle wygląda, jakby nie chciała żadna sadzonka z niego spaść, ale zignorujmy to na razie. Zróbmy... Czy aż tak dużo ja potrzebuję? Nie no, Mandziu, trochę przesadziłeś, trochę... Ja wiem, że ty hojny jesteś, ale... No wystarczy. <laughs> To nie jest sześćdziesiąt cztery bloczki stąd. Ha! Mówiłem, że to nie jest sześćdziesiąt cztery bloczki stąd. Ale poczekajcie, ponieważ to jest pułapka, na którą mogą się nabrać tylko ludzie, którzy mają małe I Q, słuchajcie. Następ... Nie!
Nie, i tak to zrobiłem. Okej, czyli jak postawimy bloczek na dole, to wtedy jest problem. Muszę to zapamiętać, żeby Blowowi to powiedzieć, że jak postawimy bloczek na dole, to wtedy jest mm, mm, no go, no go, czyli musimy zrobić taką obudówkę wokół. Jak zejdziemy poziom niżej? No chyba zwykłym klockiem jakoś. Wiem, wodę tutaj można wylać i wtedy odbudować to na dole. A! dziesięć tysięcy, jakie już wymyśliłem. Bierzemy obsydian, bierzemy to wszystko dzięki... Czy gdziekolwiek tutaj jest gravel? Jakim cudem ja mam zrobić zapalniczkę? Czy ja muszę czekać na burzę, aż piorun uderzy? Zmieńmy na to, okej. Pumpkin, dynia w tym miejscu i po drugiej stronie niechaj urośnie. O! Przepięknie, jakie są urocze i cudowne. Kiedyś te drzewa same spadały, teraz już nie spadają. Ja nie rozumiem tego Minecrafta. Nie mogą się zdecydować. Pamiętam, że jak wprowadzili w update'cie, że od teraz drzewa będą same gubić liście, to wszyscy gracze w płacz. Nagle, o nie, Minecraft zniszczony. Teraz znowu to zrobili, że się te liście nie niszczą, nie wiem. A, o nie, dobra, mam sadzonkę. Nie, nie, jednak nie muszę się o nic martwić. Tak kompletnie wszystko jest spoko. Zero jabłek, niestety, ale jest sadzonka. Sadzonka też się liczy. No dalej, no dalej, no dalej. Dobrze. Kolejną rzeczą, mam farmę, mam zrobione to, to drzewo nie urośnie, jeżeli tak stoi, tak urośnie. Kolejną rzeczą, jaką powinienem zrobić, w tym wypadku powinno być jakiekolwiek pole do spełnienia się mobów. Jeżeli zrobimy tutaj coś takiego, to jest to bardzo małe pole, na którym się moby nie zrespią, ale to może być dobra arena do walki. I dopóki niestety nie zabiję wystarczająco dużo pająków, nie będę miał mojego ukochanego łuku, ale do czasu. Mamy wodę, ale niestety mamy tylko jedną wodę, która zamarza na dodatek. Nie wolno wodą tak robić, proszę odmarznij. Nie możemy zro-, jak będziemy razem z Blowem, okej, możemy wtedy zrobić dziesięć tysięcy I Q, możemy połączyć nasze dwa wiaderka wtedy i możemy, tak, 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 to jest dziesięć tysięcy I Q, to jest big brain, że będziemy mogli połączyć nasze wiaderka i wtedy zrobimy nieskończone źródełko wody. Tak, to rzeczywiście ma sens. Chcę zrobić, żebym tutaj nie spadł z tego, jak tutaj się będę z nim bił. Nie wybiegnę w tę stronę, będę tylko tak, tutaj jest taki przeskok, spoko, żebym na pewno tutaj na boki nie wypadł, bo wtedy jak sobie ucieknę, to jest spoko. Jeżeli mam coś takiego tutaj... O! To jest super smart, bo zobaczcie, to jest dobrze, że to tak jest zrobione, w sensie nie musi być o tego, ale zobaczcie, że teraz ja o tak wskoczę i sobie normalnie przeskoczę, ale moby nie dadzą rady. I mamy easy, prosty grinder. Czy ja wtedy narzekałem na reakcję o grinder mobów i robię znowu grinder? Mogę zrobić portal, którego nie mogę zapalić, ale mogę zrobić portal i portal powinien stanąć w... Na, naprzeciw drzewa. Musi stanąć naprzeciw drzewa, zatem niestety nie zapalimy tego. Nie wiem, czy się... Hmm. Bo teraz nie wiem, zastanawiam się po prostu, czy... Jak to rozpalić? W jaki sposób mogę zapalić por- portal do Netheru, nie mając niczego tutaj? W tej skrzynce nie było... Lawą? Lawą tego się nie zrobi. Nie da się zapalić lawą tego. A może się da? To byłoby głupie, ale jak jest głupie i działa, to nikt nie narzeka na to, że to jest głupie, co nie?
To jest głupie i nie działa. To nie chodzi tylko o to, żeby pokonać Blowa, ale żeby zrobić wszystko, co, to co on chce zrobić, szybciej i lepiej od niego. To też jest tym bardzo ważne. Oto jest ten piękny design, po prostu Mandzio design pięknie zrobił. Ten generator kobla jest świetny, drzewko rośnie, portal tutaj jest, nie wiem jak go odpalić. Zrobiłem wszystko, co dało się zrobić na tym skyblocku w pięć sekund. Oprócz tego kaktusa, ja tak, tam na pewno był gravel po środku. Ja to kompletnie schrzaniłem, ale wiem jak tego nie schrzanić, nauczyłem się. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, mi się przyjemnie zaczęło grać, aż się cieszę, że Blow versus Mandzio robimy, szczerze mówiąc, bo tak powiedziałem, że zróbmy, z Karolem pogadałem, przyjechałem do niego, zrobimy, fajnie, ale teraz siadłem sobie i pograłem i takie mam, ej, ale się fajnie bawiłem przez te piętnaście minut. Dzięki za oglądanie, cześć!